Wystawa, która tutaj została przeze mnie przygotowana, nosi tytuł Rozważania autotematyczne. I tutaj też są dodane lata dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Rozważania autotematyczne to tytuł mojego projektu artystyczno-badawczego, który realizuję od dwa tysiące siedemnastego roku na Wydziale Edukacji Artystycznej i Kuratorstwa w Poznaniu, na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu. I generalnie rzecz biorąc, te prace, które w ramach tego projektu powstają, one podejmują, budują refleksję o sztuce. Czyli z jednej strony będą tutaj takie ogólne refleksje o sztuce, o pewnych jej wybranych problemach, zagadnieniach, oczywiście też tych, które mnie interesują, ale z drugiej strony też pojawiają się takie prace, czy też takie sugestie zestawienia poszczególnych elementów, które mogą zapraszać do refleksji, czy przekazywać pewne refleksje dotyczące mojej własnej twórczości. I generalnie ta wystawa tutaj zbudowana jest właśnie po pierwsze z tekstów. Te teksty należy czytać, żeby w pełni tą wystawę zrozumieć, czy zbliżyć się do pewnych sensów, które mogłyby być tutaj istotne. Ale też na tej wystawie jest mnóstwo cytatów artystycznych. Te cytaty artystyczne pochodzą z różnych obszarów. Z obszaru sztuki dawnej, szeroko rozumianej, bo tutaj mamy i cytaty do sztuki starożytnej Grecji, mamy też cytaty do sztuki dziewiętnastowiecznej, do twórczości takiego bardzo znanego dziewiętnastowiecznego akademika Williama Adolpha Bouguereau. Mamy też takie odniesienia do pewnej praktyki, która mnie bardzo interesuje, mianowicie wykorzystywania przedmiotu, przedmiotu cytowanego, branego wprost z rzeczywistości i wykorzystywanego w ramach nowej wypowiedzi artystycznej. To jest oczywiście praktyka bardzo częsta dla awangardy dwudziestowiecznej, ona też oczywiście jest wykorzystywana i obecnie. Można by powiedzieć, że te różne rozwiązania, które tutaj są przytaczane, przeze mnie używane, zarówno te bardziej konwencjonalne, tradycyjne, jak i bardziej nowatorskie, one mają budować pewne napięcie pomiędzy tym, co stare i nowe w sztuce, ale również mają zapraszać do Tolerancji, dlatego że tak naprawdę ja jestem osobą, która jest głęboko przekonana o tym, że najważniejsza jest kwestia tolerancji wobec różnych poglądów, różnych fascynacji, różnych postaw, różnych sposobów życia. W sztuce też jest to istotne i jeżeli chodzi o sztukę, to może się to przejawiać tym, że należy mieć szacunek do różnych postaw artystycznych, zarówno tych, które są związane z tradycją, jak i tych, które są bardziej progresywne, bardziej nowatorskie, radykalne. I wbrew pozorom to nie jest tak, że sztuka dzisiaj musi być tylko i wyłącznie radykalna. Ona może łączyć w pewien przedziwny sposób i wątki bardziej tradycyjne, i wątki bardziej yy, progresywne, bardziej radykalne. I może też yy, robić to przy okazji, co jest bardzo ważne w przypadku dzieła sztuki, mianowicie po pierwsze budować pewne przekazy, pewne znaczenia, ale też budować pewne napięcie emocjonalne, które może też jakby emanować z poszczególnych prac i może też wpływać na, na odbiorców. Wydaje mi się, że ten sygnał, który staram się dać, że właśnie na tej wystawie są pokazane i pewne tradycyjne bardziej rozstrzygnięcia, i bardziej radykalne, i one są ze sobą w jakiś sposób przemieszane, to też jest właśnie pewien klucz do odczytania tej wystawy. Też no, te, ta, te, tę wystawę trzeba oglądać uważnie, bo ona jest oczywiście tak zbudowana, że te obiekty, które ja tutaj pokazuję, są bardzo atrakcyjne wizualnie i też o to mi chodzi. To jest też taki ukłon w stronę odbiorcy, ale też niektóre treści wcale nie są takie łatwe w odbiorze i wymagają pewnego zastanowienia, czasem pewnej wiedzy też. Więc tutaj ta wystawa jest też pewnie kilkuwarstwowa w odbiorze, ale mam taką nadzieję, że ta wystawa nikogo nie wyklucza i że każdy na tej wystawie znajdzie coś dla siebie odpowiedniego. To może być przyjemność estetyczna związana z odbiorem sztuki, ale też może być poszukiwanie pewnych emocji, czy też poszukiwanie pewnych znaczeń. Dla, dla mnie znaczenia są chyba najistotniejsze i tutaj rzeczywiście taki pełen odbiór tych moich prac chyba następuje wtedy, kiedy dochodzimy też do tych niuansów znaczeń, które w tych pracach zostały zakodowane.